Ostatnio w Akademii Tańca.
Co ja mówiłem o waszych rozmowach?
To liścik miłosny?
List miłosny to jest wyraźne naruszenie naszej umowy o piruetach. Bez jakichkolwiek kontaktów, już od teraz.
Przeszedłem z grupy J do A. Czasem widzę, że myślą o mnie jak o członku grupy J, więc muszę ciężko pracować, by to zmienić.
Co to jest?
Riley wygląda na spiętą. Musi się trochę wyluzować.
To ty jesteś w tym wspaniała. Ty jesteś rozsądna.
A może ja już nie chcę taka być?
Kiedy James przyłapał nas z tym listem, dał nam wyraźnie do zrozumienia, że absolutnie nie możemy rozmawiać ze sobą.
Ale James nie mówił o pokazywaniu.
No tak, ten sposób komunikacji się nie powiódł.
Ej, patrz.
Przyszedł kurier, czyli dostaliśmy list w sprawie zawodów. Pewnie każdy chciałby wiedzieć, co w nim jest.
Kolejny list w sprawie zawodów jest ekscytujący, ale i bardzo stresujący, bo nie mamy pojęcia, co w nim może być.
Jaki będzie następny taniec?
Cóż, wiemy już, że 2 do 8 osób tańczy. Wiemy, że mamy duet, półfinały, finał, więc zacznijmy opracowywać ośmioosobowy taniec, żeby być gotowym.
Tylko nie to. Po co wymyślać wciąż nowe tańce? Lepiej jest szlifować te, które już są.
A jeśli będzie potrzebne, a my nic nie mamy?
No właśnie.
Tak. Te zawody rzucają nam podkręcone piłki. Musimy być na nie gotowi.
racja.
Możemy mieć tyle układów, ile chcemy, ale jak nie będą dobre, i tak nie awansujemy.
Tak.
Jesteśmy tu wystarczająco długo. Kolejny niepotrzebny układ. Nic z tego nie będzie.
Hej, możemy spróbować.
A co jeśli trzeba będzie...
jak się okaże, że trzeba...
Nie. Chociaż może... A jak...
Zespół kłóci się i za mocno reaguje. Znam dobry sposób na rozluźnienie.
Kolejny taniec?
Kolejny... Nie, chociaż może... A jak... Nie, tak.
Widzę, jak Ella wchodzi do biura Kate. Muszę wiedzieć, co kombinuje.
Dobra, słuchajcie, jaka decyzja? Nie, ale podejmijmy jakąś decyzję.
Co tutaj robisz?
Taki mały figiel. Wychodzisz?
Nie, przegłosujmy.
Tak, wchodzę.
Dobra, chodźmy.
Napięcie jest coraz wyższe, więc może ten psikus to rozładuje.
Akademia Tańca.
Dobra, potrafisz dobrze otwierać takie koperty?
Kradzież listu dotyczącego zawodów była wystarczająco dla mnie przerażająca, a majstrujemy przy nim i zadzieramy ze wszystkimi. Jestem zdenerwowana, bo ja nigdy tego nie robiłam. Nigdy. A dlaczego to robimy?
Twoje studio jest za bardzo spięte, muszę wyluzować.
Jestem najlepszym tego przykładem. Muszę nauczyć się wrzucać na luz i po prostu bawić się.
Co w nim jest?
Tylko z hotelu, rezerwacja miejsc, nic więcej.
Riley i ja chcemy dodać list do tej koperty i napisać, że Akademia Tańca musi wymyślić jakiś dziwny taniec. Taki staromodny i dziwny.
W cztery pary?
Właśnie.
<laughs> Okej.
Całe studio będzie musiało wykonać ten taniec.
<laughs> Dobra.
Tym samym zmieniając Akademię Tańca.
Nie wiem, czy to się uda. Może to wywoła jeszcze większy stres, ale na pewno będzie dobrze. A poważnie, jakie problemy może wywołać taniec w cztery pary?
Jest ktoś?
Nie. Ta sytuacja jest bardzo denerwująca, bo jak położyłyśmy list na biurku, to koniec. Maszyna ruszyła.
Dobra, słuchajcie, skupmy się.
Już nie ma odwrotu.
Wow, było super, brachu, było super!
Dzięki, stary.
Jestem w sali muzycznej i oglądam ewolucję Eldona. On jest po prostu niesamowity. Chciałbym też umieć to robić. Jej, ile się tego uczyłeś?
O, czy ja wiem, jakiś tydzień.
Tydzień?
Tak.
Rety, niewiarygodne. Nie zrobiłbym tego w tydzień.
O, pamiętam, jak byłem w twoim wieku. Długo uczyłem się nowych rzeczy.
Tak.
Z czasem jest łatwiej, spoko.
Mhm.
Stary, nie stresuj się, dopiero przeszedłeś z grupy J.
Po tym, co powiedział Eldon, zdałem sobie sprawę, że muszę się wykazać, żeby być w grupie A. Muszę osiągnąć poziom Eldona. Będą inaczej mnie postrzegać, jak tancerza grupy A.
Panna Kate ma list i za chwilę przeczyta to, co napisałyśmy z Ellą. Jestem bardzo ciekawa, jaka będzie reakcja. <laughs>
No tak, musimy przygotować taniec w cztery pary, bo na tym polega następna runda.
W cztery pary? Dziwne.
W cztery pary?
Ojej.
Zawody odbywają się w tym roku w Miami, więc może ten taniec jest traktowany jako tradycyjny taniec gospodarza.
Fajnie patrzeć na ludzi, kiedy usłyszeli o tym tańcu.
Tak. Jestem zaskoczona tańcem w cztery pary, bo to jest chyba trochę dziwny styl tańca, tak myślę, jak na ten poziom, ale to takie zawody mogą wybrać cokolwiek.
Ja to tańczę czasami. Co sobotę wieczorem chodzę z mamą do centrum tańca w cztery pary. To takie moje hobby.
No dobra, to zajmie całe wieki.
No to do dzieła! Burza mózgów i chcę od was mieć coś do końca dnia.
Do końca dnia?
Tak, dalej do roboty.
Ale się cieszę.
Moja partnerka?
Oczywiście.
Fajnie. Chcę pracować z Riley, bo jest bardzo solidna i wiem, że pracując z nią, do perfekcji opanujemy ten taniec.
Od kiedy Sierra jest w grupie A, ja muszę na nią czekać. Jej próby kończą się później niż moje. A mama może przyjechać tylko raz, więc ciągle na nią czekam. Hej! Tak, możemy iść. Zmieniamy plany. Musimy zostać, żeby ćwiczyć taniec w cztery pary. Ten taniec? Serio? Te zawody odbędą się w stodole? Chodź popatrzeć. Ta, lepiej zostanę i odrobię lekcję. Dzięki. Cóż, nie jestem zbyt szczęśliwa, że muszę tu zostać dłużej, ale nic nie poradzę.
Wszystko bardzo mnie stresuje. Jest tyle rzeczy do zrobienia. Z początku myślałam, że to będzie zabawniej i raczej prosto, a teraz trochę się tym stresuję. Potrzebne mi kostiumy, kapelusze i buty.
Krawaty.
Krawaty.
Krawaty?
No i muzyka.
Masz rację, że też taniec w cztery pary jest taki trudny. Im więcej Giselle mówi, jak jest ciężko, tym bardziej rośnie stres.
Jakie emocje wprowadzimy do tańca? Co możemy wyrazić, wykonując do-si-do?
Ella, musimy się przyznać. Kiedy zobaczyłam, jak się denerwują, zrozumiałam, że nie o to chodziło. Chciałam, żeby się dobrze bawili, a wygląda na to, że jest odwrotnie. Wszyscy się tym stresują.
Uwierz, będzie zabawnie. Wyluzuj i spokojnie, okej? Będzie dobrze.
Ella zachowuje całkowity spokój w tej sytuacji. Chyba uważa, że wszystko się uda. Może powinnam jej trochę zaufać.
Pracuję nad wieloma elementami. Próbuję przejść na wyższy poziom, doprowadzić wszystko do perfekcji. Muszę wykazać się przed drużyną i pokazać, że zasługuję na grupę A.
No a przeżywa chyba trudny okres, więc przyszłam zobaczyć, czy wszystko jest okej. Zaczynasz już chwytać.
Dzięki.
Nie wiedziałam, że to umiesz.
Jeszcze nie opanowałem.
Twój zespół pracuje nad tańcem w cztery pary. Nie powinieneś być tam?
W cztery pary?
To taniec na zawody.
Nawet nie wiedziałem. Ja jestem częścią zespołu, a nikt mi nie powiedział. Ćwiczę te elementy cały dzień. Przyjdę za parę minut, chciałbym tylko skończyć.
Dobra.
Dobra. Doceniam pomoc Richelle, ale teraz mam kupę roboty, bo muszę się wykazać.
Dobrze, kochani, przejdziemy do podstawowego do-si-do.
Do-si co?
To do-si-do. Spokojnie, łatwe.
Podstawa. Przodem do partnera.
Michelle prowadzi z nami próbę, bo ma kilka fajnych pomysłów na choreografię do tańca w cztery pary.
Teraz musicie podejść w lewo do swojego partnera, do prawego ramienia. Wykonujecie konika, zaczynając od lewej.
5, 6, 7, 8.
Lewa stopa.
Nie idzie nam to dobrze. Nie rozumiem tego.
7, 8.
Stef, Stef, idziesz w lewo.
Ta próba to istna katastrofa. Zderzyłyśmy się ze Stefani już chyba z 5 razy, a minęły dopiero 2 minuty.
Uważam, że idzie jak po maśle.
Nieprawda.
Jestem do bani. Nie wiem, co to było.
To zabawa, będzie dobrze.
Hej, przestańcie już, po co ten stres? Wyluzujcie, bawcie się, to zabawa, nie?
To niby zabawne?
To katastrofa.
To nie jakiś tam taniec dla zabawy. To ma być układ na międzynarodowe zawody.
Potrzebujemy na to przynajmniej godzinę.
Nie mogę zostać jeszcze godziny, już muszę lecieć.
Okej, ty rób to, co musisz, ale my musimy ćwiczyć dalej.
Przed nami jeszcze daleka droga, a ona sobie idzie. Po prostu nie wiem, co jest dla niej ważne. Kto jej wreszcie powie, że to międzynarodowe zawody? Ona wychodzi codziennie.
Teraz wszyscy są wkurzeni na Michelle, bo nie może dalej trenować fałszywego tańca.
Hej, ja naprawdę nie kumam, co ten cały trzepot, trzepot, trzepot skrzydeł.
Trzepot czego?
Tak, trzepot koła. tak, Przeciwna...
Trzepot koła. Trzepot koła.
Tak, trzepot koła.
Topa. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co to jest.
Osoba z prawej wchodzi przed ramieniem, ta z lewej naprzeciwko z ręką, potem obrót w tył i obrót. I znów w tył.
W ogóle nie kapuję.
James, możemy chwilę pogadać?
Słucham.
Nie chciałam wywołać takiego stresu. To miała być zabawa, taka dla rozluźnienia, a wszystko wyszło zupełnie odwrotnie. Może James mi coś poradzi. Mam sekret i potrzebuję twojej rady.
Okej.
<laughs> Ten taniec w cztery pary naprawdę nie jest tańcem na te zawody. Ella i ja zmyśliłyśmy trochę, żeby wszyscy mogli się zabawić, wyluzować, ale teraz wszyscy się stresują, więc potrzebuję twojej rady, bo nie wiem, jak to rozwiązać. James robi żarty cały czas. Jeśli ktoś mi może teraz pomóc, to on.
Chwila. Więc mówisz, że taniec w cztery pary nie jest częścią zawodów? Że zmyśliłyście to z Ellą?
Tak. Zabawne, co?
To niepodobne do Riley. Co ona wyprawia? <laughs> Tak, to zabawne nawet, ale mogłem próbować z kapelą. Albo popracować nad duetami. Albo nad układem na półfinał, albo nawet na finał.
<laughs> Dobra, nie rozumiesz, o co chodzi.
Nie, nie rozumiem, o co chodzi. My wszyscy martwimy się tyloma rzeczami. A ona robi to?
Ojej, nie przesadzaj, to było...
Riley, słuchaj, ja nie mam czasu. Więc nie marnuj go, proszę.
Jego czas jest taki ważny? No a mój czas? Przez większość czasu tylko czekam na niego. Wow, dobra, i wiesz co? Sama znajdę rozwiązanie. Nie zawracaj sobie głowy. Jestem zszokowana taką reakcją Jamesa. Sądziłam, że James to zrozumie.
Chłopaki, przypomniałem sobie, mam próbę kapeli. Teraz chcę się stąd po prostu wyrwać. Nie marnuję już więcej czasu na tę jej głupią psotę.
A co z tym tańcem na cztery pary?
To zaszło za daleko, okej? Narasta tylko napięcie między ludźmi i nikt się tym nie bawi.
Ja się tym bawię.
Wiesz, co mam na myśli.
Chyba jednak w końcu zrobiłyśmy postęp.
Żaden postęp.
Nie możesz się wycofać. Musisz poczekać, aż to się samo rozwiąże. Nie zatrzymasz rollercoaster w połowie drogi. Musisz tylko siedzieć i cieszyć się jazdą.
Ella i Riley do mojego biura. Już.
Kate chyba wie o tańcu w cztery pary, bo po co wzywałaby nas do gabinetu? Mam nadzieję, że nie będzie zbyt surowa.
Powiedzcie, jak idzie układ do nowego tańca?
Bardzo dobrze.
O, naprawdę?
Tak? A, doskonale.
Bo dowiedziałam się, że taniec w cztery pary nie jest częścią zawodów.
Naprawdę? Więc dlaczego wysłali ten list?
Nie wiem, ty mi powiedz.
Ja nie wiem. Ostatnio sporo mówiło się o tańcu w cztery pary, więc może chcą spopularyzować taniec w cztery pary, tak.
Jak ona może być taka spokojna?
To ciekawe, ale wygląda na to, że koperta była wcześniej otwarta i znowu zaklejona.
Chwila, manipulowanie przy poczcie jest zwykłym przestępstwem. Pójdę do więzienia.
Tak, Riley?
Jeśli się przyznamy, unikniemy kary?
Nie.
Jeans potrzebny. Skórzane buty. I sprzączki.
Po co?
Kupuję ten pomysł, rozumiem, co chciałyście zrobić. Uważam, że to fajne i że to może zbliżyć drużynę. Zespół musi się trochę rozchmurzyć. Te zawody to poważna sprawa. Sądzę, że powinniśmy spędzić jeden dzień na zabawie, wykonując taniec w cztery pary. Ale jeśli to zrobimy, musimy mieć cały zestaw.
Kapelusze.
Tak.
Krawaty.
Nie. Za daleko.
Dlaczego?
Przepraszam.
Idźcie po kostiumy.
Nie wierzę, że nam się upiekło.
Mówiłam, żeby się cieszyła jazdą na rollercoasterze.
<laughs> Więc jaką teraz przejażdżkę planujesz?
Chodźmy po kostiumy. No to chodźmy.
Dobrze. <laughs> Ella miała rację. I wszystko się udało. Nie mogę uwierzyć, że James zareagował w taki sposób.
Początkowo taniec w cztery pary nam nie wychodził. Nie byliśmy do końca pewni, ale teraz wszystko udało się złożyć i jest bardzo zabawnie.
W tańcu w cztery pary miałam być w parze z Jamesem, ale się wycofał, więc... No dobrze, jeśli on naprawdę nie chce się bawić, to jego sprawa. Straci okazję.
Trenowałem cały dzień, żeby opracować wyprost nogi. I w końcu się udało. Tak. A James, udało mi się zrobić ten wyprost.
Noa, chciałbym być teraz sam, dobra? Chciałbym trochę pobębnić, bo wtedy, kiedy gram, to nie myślę o niczym innym. Wynocha!
Jestem trochę zawiedziony, bo chciałem pokazać mu, nad czym pracowałem tyle czasu.
Nie mogę przeboleć, że Riley oszukała zespół. A teraz wszyscy siedzą w studiu i marnują czas na głupi taniec. Ja mam już dość tych głupich żartów dziewczyn. Riley już nie jest tą, którą pokochałem. Nie chcę być teraz przy niej.
Mogłabyś przez parę minut udawać zmęczoną? Riley jest teraz sama i ja chcę z nią zatańczyć. Zrobisz to dla mnie?
Jasne.
Dobra, ja chodź. Jest zmęczona, więc potrzebuję partnerki. Chcesz być nową moją?
Zgoda?
Chodź, okej.
Fajnie jest się dołączyć do tańca w cztery pary. I miło jest wiedzieć, że Ella troszczy się o mnie i że chce mi pomagać.
Wydaje się, że przygotowaliśmy czadowy taniec. To jest niezła zabawa i chyba dzięki temu zespół się bardzo zbliżył do siebie.
Wygląda na to, że wszyscy świetnie się bawią. Zdałem sobie sprawę, że to niedobrze, że w to nie wszedłem.
Było bardzo ciężko nauczyć się choreografii do tańca w cztery pary, ale jak już to zrobiłam, to teraz jest bardzo zabawnie i to fajne uczucie tańczyć znów z drużyną.
To miłe uczucie. Wszystko ostatecznie złożyło się w jedną całość. No i udało się. I jest już fajnie.
Bardzo chcę być częścią tej drużyny, ale nie wiem, jak mam to zrobić. Czuję się jeszcze większym outsiderem, niż byłem do tej pory.
Dziś była prawdziwa jazda rollercoasterem i cieszę się, że się nie zatrzymałam. O wiele milej spędzam czas z Ellą, bo teraz z Jamesem nic nie wychodzi. Boję się, że to coś znaczy.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Tłumaczenie Urszula Szafrańska. Dialogi polskie Marek Kreisler. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo muzyczne Marek Kreisler. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak-Masica. Wystąpili Zuzanna Galia, Julia Kunikowska, Lidia Sadowa, Julia Hatys, Natalia Jankiewicz, Magdalena Karyl, Julia Jędrzejewska, Józef Pawłowski, Krzysztof Czapliński, Karol Osentowski, Maksymilian Bogumił, Rafał Fudalej i inni.